Cześć wszystkim. trzydzieści osiem procent powierzchni handlowych w moskiewskich centrach handlowych jest zamkniętych. Rosyjskie Ministerstwo Rolnictwa wraz z Ministerstwem Finansów chcą wprowadzić kartki żywnościowe dla zwykłych Rosjan, których nie stać na kupno jedzenia. Tak wygląda deflacja. To właśnie dzieje się z rosyjską gospodarką w tym dokładnie momencie. I co było dla mnie ogromnym zaskoczeniem, gdy dowiedziałam się z rosyjskich mediów, to fakt, że okazali się oni bardzo zależni od importu. Kreml przez dekady opisywał Federację Rosyjską jako kraj w pełni samowystarczalny, który dosłownie może wyprodukować wszystko na własnym terytorium. Ten mit został najpierw obalony na przykładzie rosyjskiego lotnictwa, gdzie dosłownie zaczęli kanibalizować samoloty, aby utrzymać przynajmniej część z nich w powietrzu. A teraz widzimy, że dotyczy to również rolnictwa. Rosja przedstawiała się jako jeden z największych producentów produktów rolnych, ale teraz widzimy, że import przewyższa eksport, a przy sankcjach i ograniczeniach może to stworzyć bardzo niebezpieczny deficyt i niedobór wielu produktów. Wewnątrz Rosji, podczas gdy inne rodzime produkty wciąż drożeją z powodu kryzysu naftowego, kryzysu gazowego i oczywiście złego zarządzania gospodarczego Putina. Kiedy dosłownie na każdy atak w Ukrainie, niszcząc naszą infrastrukturę cywilną, dosłownie sypialnie i kuchnię, wydaje miliard dolarów za noc. I mówię o miliardzie dolarów, a nie rubli, które zamieniły się w gruz. Porozmawiajmy więc o tym, co dzieje się teraz z rosyjskimi cenami, ponieważ mówią nam one wiele o stagflacji, ale w bardzo zrozumiały sposób. Nazywam się Maria, mieszkam w Ukrainie i jeśli chcecie zobaczyć porażkę i demoralizację Rosji, która już się rozpoczęła, subskrybujcie i udostępniajcie te filmy, aby szerzyć prawdę, ponieważ niewielu ludzi czyta rosyjskie media. A niestety ja muszę, pracująca nad pokonaniem naszego złego sąsiada i przywróceniem naszych granic, musimy znać sytuację taką, jaka jest. Zacznijmy więc od tych ogromnych zmian w rosyjskim handlu detalicznym. Ich własne gazety, na przykład The Moscow Times, donoszą o masowym zamykaniu firm i sklepów sprzedających obuwie i odzież, ponieważ ludzie stracili siłę nabywczą. Ludzie nie mają na to pieniędzy. Rosjanie panikują. Potrzebują filmu o kolejnych milionach, a właściwie bilionach wycofanych z depozytów, ponieważ ludność rozumie, że Rosja zmierza w stronę sztormu doskonałego dla ich systemu bankowego. I to jest doprawdy żałosne. Patrzeć, jak miliony ludzi, którzy określali się jako całkowicie apolityczni, teraz zbierają owoce takiej postawy. Opisywali się jako apolityczni, nie chcieli niczego zmieniać, nie chcieli ingerować, a teraz cieszą się konsekwencjami, ale jakoś nie sprawia im to wielkiej radości. Tak więc oficjalnie trzydzieści osiem procent powierzchni handlowych w centrach handlowych w Moskwie, stolicy Federacji Rosyjskiej, musiało zostać zamkniętych w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Prowadzi to do kryzysu w produkcji odzieży i obuwia, ponieważ ludzie dosłownie przestali kupować, a dla sklepów czynsze są zbyt wysokie.
I wiecie, kiedy widzicie te wszystkie zamknięte sklepy, na początku były to firmy, które wycofały się z Rosji z powodu sankcji. Dziękuję wam za to. I zawsze czuję się bardzo źle, kiedy czytam, że niektóre firmy wracają, obserwując, co Rosja robi na przykład ukraińskim dzieciom, ukraińskim ludziom. Myślę, że to po prostu nie jest sposób na zarabianie pieniędzy. Ale wiele z nich jest zamkniętych, a teraz rosyjskie sklepy wewnętrzne są niszczone przez ten kryzys. I pokazuje nam to o wiele więcej niż, wiecie, zwroty takie jak inflacja, deflacja. Tak to wygląda dla zwykłego człowieka w Rosji. Ale okej, ubrania i obuwie. Ludzie, którzy żyli w Związku Radzieckim, wiedzą, jak to jest mieć jedną parę spodni na kilka lat. Nawet po upadku Z S R R byliśmy nadal bardzo biedni. I wiecie, mentalność była bardzo podobna. W szkole miałam chyba dwa swetry i myślałam, że to wspaniale, że mam dwa. Czasami czuję się więc, jakbym była dwa, trzy pokolenia za ludźmi w krajach, które doświadczają demokracji od dziesięcioleci, po drugiej wojnie światowej. Ale ceny żywności są o wiele ważniejsze niż ceny ubrań. A wewnątrz Rosji są problemy z produkcją rolną i być może to Ministerstwo Rolnictwa Federacji Rosyjskiej dołączy teraz do dwóch innych ministerstw, z których Putin jest bardzo niezadowolony. To oczywiście Ministerstwo Obrony, które zawaliło Blitzkrieg i ciągle zawodzi. Oraz Ministerstwo Finansów, gdzie przedstawiciele oficjalnie mówią o zagrożeniach, o pustym budżecie, o stagflacji. I mogą w rzeczywistości wypaść z kręgu Putina lub przez dowolne okno w biurze, ponieważ Kreml jakoś zdecydował się żyć we własnej rzeczywistości i zamykać oczy na to, jak wojna w Ukrainie zniszczyła Rosję, bo jest super droga. Poprzedniej nocy mieliśmy poważny atak na Kijów, z użyciem wielu rakiet, wielu dronów, z wieloma zabitymi i rannymi niewinnymi ludźmi. A dzisiaj widziałam blok mieszkalny, niecały kilometr ode mnie, który został trafiony dronem. Spłonął doszczętnie. Ale pomijając ten aspekt emocjonalny i wiecie, ludzki, chrześcijański, pomyślmy o pieniądzach, które on na to pali. Każdy taki atak może kosztować Kreml nawet miliard dolarów, podczas gdy ich budżet jest pusty, kiedy chcą wprowadzić kartki na żywność, bo ludzi, Rosjan, nie stać na jedzenie. O jakich terytoriach mówisz? O jakich inwazjach mówisz? O jakiej dominacji mówisz? Jeśli potrzebujesz kartek dla ludzi w swoim kraju, żeby mieli dostęp do jakiegoś jedzenia. Co było dla mnie również bardzo zaskakujące, to fakt, że Rosja jest bardzo zależna od importu produktów rolnych. Musiałam to nawet zapisać, że w dwa tysiące dwudziestym piątym roku import produktów rolnych w Rosji wzrósł o piętnaście procent, a w rzeczywistości import przewyższa eksport o trzy i osiem dziesiątych miliarda dolarów.
Wiecie, kiedy mówię miliard, zawsze mówię dolarów, bo miliard rubli to dosłownie nic, dosłownie nic. Tak właśnie niszczą Rosję od środka, w bardzo, bardzo szybkim tempie. I wielu rosyjskich ekspertów, nawet ideologów, nawet zwolenników idei ruskiego miru i rosyjskiego mitu imperialnego zaczyna mówić o niebezpieczeństwie wojny domowej wewnątrz Rosji. Więc po raz pierwszy w historii mówią nie o czymś narzuconym przez Zachód, nie o jakichś zagrożeniach płynących z NATO, Ukrainy, krajów bałtyckich, kosmitów, ale mówią o sytuacji wewnątrz Rosji, że jest tak źle, iż może to doprowadzić do wojny domowej. Przeczytałam ten toksyczny artykuł autorstwa administracji Putina i omawiam go na kanale, który gorąco polecam wam obejrzeć. Powie wam on wiele o obawach wewnątrz Federacji Rosyjskiej, a my musimy znać obawy naszego wroga, a są one, tak przy okazji, bardzo realistyczne. Więc przy stale rosnących cenach ropy, kryzysie benzynowym, problemach z rolnictwem, problemach z eksportem i importem, izolacji Rosji spowodowanej sankcjami, obserwujemy ogromne problemy z produkcją niektórych produktów żywnościowych i stale rosnące ceny. Bo nie trzeba być ekspertem od ekonomii. Jeśli paliwo jest super drogie, a trzeba dostarczyć coś z punktu A do punktu B, to cena tego produktu rośnie. A Rosja, Federacja Rosyjska, muszę się poprawić, jest terytorium o ogromnej powierzchni, z wielkim potencjałem do rozpadu pewnego dnia, ale teraz wydają mnóstwo pieniędzy na transport rzeczy. Są zależni od logistyki. Lotnictwo im nie działa, nie są samowystarczalni. A kiedy dostarczają coś z jednego, powiedzmy, regionu do drugiego, wydają więcej. A rosyjskie pieniądze tracą na wartości. Obserwowaliśmy deflację, spadek P K B i teraz mówią o tym otwarcie, nawet w rosyjskiej telewizji. Rubel traci na wartości. Wynagrodzenia zbrodniarzy wojennych, którzy chcieli dołączyć do specjalnej operacji wojskowej, tracą na atrakcyjności i nie stać ich na kupno rzeczy. Dlatego handel detaliczny jest w kryzysie. Ceny żywności szybują w górę. I zaczynają się protesty, ponieważ aby ukryć tę dziurę w budżecie, aby dalej celować w ukraińskie przedszkola i kuchnie, Putin potrzebuje więcej pieniędzy i wprowadza więcej podatków. Mówiłam o tym. dwadzieścia dwa procent zamiast dwudziestu procent. Ale co ważne i co pozostaje przemilczane przez wielu, to fakt, że tak naprawdę zmienia on próg dla ludzi i firm, które muszą to płacić. Było to jakieś pięćdziesiąt lub sześćdziesiąt milionów rubli obrotu, ale teraz jest dziesięć. Więc to dosłownie zniszczyło mniejsze firmy rolnicze, firmy handlowe, firmy odzieżowe, obuwnicze.
Po prostu niszczą miliony firm. Nie, nie w Ukrainie. W Rosji. Kciuki w górę za to. Subskrybujcie, aby być świadkami kolejnych takich wydarzeń. Udostępniajcie te filmy, aby szerzyć prawdę. To najprostszy sposób na okazanie solidarności z odważnymi, silnymi ludźmi, którzy chronią nie tylko ojczyznę, ale także międzynarodowe prawo i porządek oraz, wiecie, wartości każdego normalnego człowieka. Subskrybujcie, obserwujcie, aby znać prawdę i być przygotowanym na rozpad tego Frankensteina zwanego Federacją Rosyjską. Razem wytrwamy.